Witam serdecznie, widzowie, z tej strony Yeti! Yeti Detektyw oczywiście, widzowie, wracamy jako detektywi i słuchajcie, mam jeszcze do was ważną informację, zanim zaczniemy ten film, ponieważ na moim drugim kanale będą pojawiać się filmy takie luźniejsze właśnie jak oszukuję w budowaniu, czy tym podobne, jakieś Noob vs Pro, więc tamte odcinki będą się, widzowie, znajdywać, a tutaj lecimy oczywiście z Palionowem, a lecimy z Palionowem, ponieważ zagadka jeszcze się nie wyjaśniła, widzowie, i musimy ją wyjaśnić, a mianowicie chodzi o palionkę i nie uwierzycie, co ja spotkałem. Pamiętacie miejsce, w którym był kiedyś Lodomir i sprzedawał lody? No to widzowie, teraz słuchajcie tego. Tam zamiast lodów, to znaczy lody pewnie tam jeszcze są, ale zamiast lodów, dobra, zamiast lodów to oczywiście, widzowie, weźmiemy sobie większy sobie render distance, bo jest za mały, o, to swoją drogą i żeby to ładnie wyglądało. A kolejna sprawa jest taka, że zamiast lodów dostałem informację, że tam znajdują się do montażu, do kupna kamery oraz komputery, widzowie. Dlatego dzisiaj skupimy kamery i zamontujemy je w domu Palionki. Zamontujemy je, widzowie, oczywiście na samym dole, tam w tym Palionowie 2.0 i będziemy przyglądać się, czy przypadkiem Palionka tam nie przyszła. No i zamontujemy oczywiście też komputer, jak już jest, ale to trzeba zobaczyć. Teraz tak. Zobaczmy, o, lag, okej. Zobaczmy, co tu jest napisane, bo ja widziałem właśnie tą tabliczkę. Kamery, płatność tylko diamenty, komputery gamingowe. I widzowie, tak się składa, że <coughs> przepraszam. Tak się składa, że przyszykowałem sobie właśnie oto diamenty. Dwa staki, wydaje mi się, że tyle wystarczy. Tylko tak, nie ma tu sprzedawcy, nie wiem, czy to w tej skrzynce przypadkiem nie będzie. Dobra, pozwolę sobie tutaj wejść. Czy to tu jest tutaj na dole, bo tutaj to tak wygląda, chociaż tutaj kiedyś, wiem, że Bzyku miał taką... Nie, no ale to nie jest tu w każdym bądź razie, nieważne, ale widzowie, to może... O! Zobaczcie na to, ile tu jest rzeczy, są kamery, faktycznie jest kamera, monitor, jest change light color, o, nie wiedziałem, że jest coś takiego, czyli jest klawiatura, jest softbox, mikrofon, komputer, aha, dwa mikrofony są, ten albo ten, no ten chyba wygląda tak fajnie, nie? Tylko że tu jest Y, nie wiem. Gaming monitor, okej, dobra, to teraz tak, ja zostawię, widzowie, te dwa staki. Ja nie wiem, czy to w ogóle nie jest za dużo jak na to, co ja chcę wziąć. Dobra, ja chcę to, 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 a to sobie możemy zostawić. I teraz tak, pójdźmy, widzowie, na początek, zamontować oczywiście ten komputer, chociaż ja nie mam tych rzeczy, żeby go zamontować, więc nie wiem, jak ja to zrobię, ale postawimy po prostu. Postawimy i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Mam nadzieję, że to będzie jakieś kurde to fajne. Dobra, wiecie, gdzie go zamontujemy? Tutaj zrobimy gaming room, tylko teraz jeszcze go nie ma, więc to postawimy tu. Postawmy tą klawiaturę i co? I faktycznie <gasps> mogę normalnie zmieniać jej kolor, ale fajnie. Dobra, ustawmy sobie niebieski. Dobra, ustawmy tu softboxa. O, on nawet podświetla. Tu damy to i widzowie monitor. I który działa w ogóle, ale ekstra. Ej, kto mi to zabudował? Co jest? Ktoś mi to zabudował. Ej!
Ej! Co jest? Czemu oni mi to zabudowali? Ktoś mi to... Widzowie, kto mi to zabudował? Ale jaja, przecież ja tam miałem ten. Ale tu się wydarzyło na moją nieobecność. Dobra, czekajcie. I normalnie można jeszcze odpalić. <coughs> O Jezus, patrzcie, to się normalnie świeci na różne kolory. Ale czaderskie, dobra. A ten mikrofon, coś ten? A, włączony, wyłączony, okej. Dobra, no to niech to będzie, niech to widzowie będzie. Dobra, wyłączymy to w sumie, żeby się nie zepsuło. I widzowie, oczywiście weźmiemy sobie, jak będziemy mieli już wszystkie rzeczy, no to tym się pobawimy. A teraz widzowie, czas zamontować kamery. No i musimy widzowie zamontować te kamery, ponieważ musimy dowiedzieć się, kto w końcu to robi. No widzowie, mając te kamery, sprawa jest już jak najbardziej coraz szybciej do wyjaśnienia. Wydaje mi się, że zamontujemy sobie to tu. Tutaj sobie oczywiście damy to. Jedna kamera tu wystarczy, bo i tak będziemy widzieć. Czekajcie, zresztą sprawdźmy, czy będziemy widzieć. Okej, patrzcie, jestem tu normalnie. Czekajcie, mogę ten? A, nie mogę, ale ten. No w każdym bądź razie jestem, mogę sobie widzowie tak chodzić. Dobra, czekajcie, co tu jeszcze jest? W to ten. Aha, mogę sobie przybliżyć. Night Wizja jeszcze jest, okej, jest Night Wizja tutaj. No dobra, no ale to mi się nie przyda. Niech ta kamera będzie, kurde, tylko ona jest strasznie widoczna, nie? Dobra, dajmy widzowie tak, żeby jak coś to nie zwrócił na nią ktoś uwagi, no ale no nie zwróci raczej, no raczej nie powinien, no jak już... Zresztą nawet jak ktoś wejdzie, no to i tak pierwsze co, spojrzy nawet na kamerę, no to i tak widzowie będziemy widzieć, kto to jest. Dobra, gdzie można jeszcze dać kamerę, widzowie? Dajmy ją, tak żeby było... O, wiem, możemy ją widzowie dać, czekajcie, damy ją tutaj. Dobra, dajmy tą kamerę tutaj i teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Okej, wygląda to całkiem nieźle. O, cześć, ja tu do was macham. <laughs> Jak to wygląda? No dobra, stąd będę widział, czy ktoś przypadkiem nie wchodzi do mnie. Właśnie, widzowie, kamera musi być też u mnie. Nie wyobrażam sobie, żeby kamera u mnie nie była. Kurde, nie mam jedzenia. Może tutaj będzie, bo mi się przyda. Nie, nie ma, dobra, ale kamera, widzowie, musi być u mnie. Ale nie centralnie u mnie, tylko widzowie damy sobie kamerę na... O, tutaj. Dobra, cyk, cyk i teraz sprawdźmy. Idealnie to widzowie wygląda, jak bardzo mogę się przesunąć, tak. Dobra, ważne, że będziemy widzieć. Teraz musimy... Jezus, ale mam, widzowie, mega zawalone gardło, nie wiem dlaczego. O, dobra, ale teraz musimy zamontować te kamery oczywiście na Palionowie 2.0, tam na samym dole. Żeby mieć po prostu podgląd na to wszystko, bo to będzie nam bardzo potrzebne. Dobra, gdzie byśmy mogli to dać? Myślę, że taka kamera, widzowie, wiecie gdzie by była spoko? Patrzcie. Zrobimy to jakoś, o, tutaj. Dobra, cyk i patrzcie. O nie, czekaj, dobra, i patrzcie teraz. Dobra, myk, czwóreczka. Czekajcie, coś nie działa. Ej, myk, dobra. Ej, no masz.
Nie działa! O, działa. Dobra, patrzcie. Idealnie, idealnie wygląda Night Vision. Kurde, ej, coś... Aha, bo ona jest tu zbugowana. No dobra, ale w każdym bądź razie chodzi o to, że widać, widzowie, co się dzieje. Night Vision działa. No, więc widzimy, kto wchodzi, ale na wypadek, gdyby ta kamera oczywiście nie zadziałała, no to nie możemy, widzowie, tak patrzeć na to bezzwłocznie. Musimy zamontować te kamery oczywiście tu. I widzowie, teraz pomóżcie mi znaleźć jakąś dobrą miejscówkę, gdzie... O, tutaj, patrzcie. Tutaj. Tu będzie idealne miejsce na tą kamerę. <coughs> Piąteczka i patrzcie. Idealne miejsce. No kto tu, widzowie, nam zajrzy? Ja nawet szczerze nie zwróciłbym uwagi, że to jest kamera. Ja nie zwrócił... Kurde, to jest znowu otwarte! I ja mam night vision. O, przynajmniej zobaczymy, jak wygląda to tu. Dobra, wiecie gdzie to możemy zamontować sobie tu, bo tu jest, widzowie, ciemno. Więc tej kamery tym bardziej nikt nie zauważy. Dobra, szósteczka, szósteczka i night vision włączmy. Ale to działa! Dobra, czadersko, czadersko to działa. Dobra, tu zamontujemy kamerę. I widzowie, musimy zamontować jedną kamerę gdzieś tutaj. Tylko gdzie ją byśmy... O, wiem, mam pomysł. Tą kamerę możemy, widzowie, zamontować sobie tutaj. Dobra, cyk. I zobaczmy teraz, jak to działa. Idealnie, idealnie wręcz to działa. Idealnie wręcz to działa. Ty, a w ogóle za niedługo, widzowie... <coughs> O Jezus, no co jest z moim... <coughs> Przepraszam was. <coughs> Ale mam coś naprawdę z gardłem, nie wiem co. I powiem wam tak, dobra. Teraz tak, sprawdźmy, czy coś się dzieje. Czy może ktoś właśnie, widzowie, znajduje się u palionki. Night Vision sobie włączymy. Nie, u palionki, widzowie, nikogo nie ma, ale możemy sprawdzić też tutaj. I ta Night Vision, ona mega dobrze działa. W ogóle się tego nie spodziewałem, że ona będzie tak czadersko działać. No ale nie, tutaj nie. Piąteczka, co to było? To jest tu, okej. Dobra, to jeszcze wiecie co? Możemy sprawdzić sobie czwóreczkę. No i czwóreczka tu, dobra, dobra, to nie ma znaczenia. Wracajmy stąd. Mamy jedną kamerę, tą jedną kamerę, widzowie, bym sobie chyba jeszcze zostawił, bo ona nam się naprawdę może przydać. No ja teraz muszę tak, zrobić ten gamingowy room, ale jakoś go ładnie zrobić. Muszę wkleić swój posąg, wkleić, w sumie to bardziej zrobić niż wkleić. On będzie obok Lulu. A posąg mam gotowy w ogóle, bo patrzcie na to. Posąg jest tutaj, więc ja jedyne co to muszę zrobić screenshota. Ej, kto mi to? Ale to dziwnie wygląda. Ale jedyne co muszę zrobić, widzowie, to muszę zrobić screenshota i odwzorować 1 do 1, bo zrobiłem idealnie twarz, nie wiedziałem, jak ją zrobić, ale mi się udało i zobaczcie, on wygląda czadersko. Dobra, nieważne, wracajmy teraz do domu, bo szkoda już czasu, trzeba przy okazji coś zjeść, położyć się i widzowie, ja przez ten okres będę sprawdzał kamery i jutro, jak coś się wydarzy, to będę wam dawał znać, bo naprawdę musimy dojść do tego, kto stoi za tym wszystkim. Dwa serduszka, no jak ja bym zginął, to chyba bym nie wytrzymał, nie? Ja bym po prostu... Ej, pół serduszka!
Masakra, co tu się dzieje? Dobra, cyk, to dam tu. I teraz tak, i teraz tak. No i tu mamy komputer, widzowie, wszystko działa. Softboxa możemy sobie w sumie zostawić odpalonego. <coughs> No i tyle, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie więcej, zostawiacie łapę w górę, a jutro dowiemy się, kto był na kamerach. Trzymajcie się, cześć.